Lele, lele, jestem polska, to sobie, Gdzie? i to ja nie wiem. flagę. <mum> <mum> Polska nie muszę leżeć w kosmos, tak, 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 tak. tak. Ja, ja. Proszę was, chłopaki, ja już byłem w kosmosie, już poleciałem w bo leciałem w 1378. To jest wstyd, kurwa. Zamknij się, głupia Polsko. Smotaż, żart. Uwielbiam ziemniaki, kochane, kochane ziemniaki jak Rosja. Mimo w Rosji, ponieważ on mógłby zwinąć mnie na asfalcie. Co to za cholery? Jakiś kreatura z kolorado, obrzydliwa Amerykan. Pierdę się, twórz, obrzydzitwo. Ja kocham wódkę. Ja kocham ulubiony, kochany bekon. Ja kocham ziemniaki. Ziemniaki są moje ulubione. A ja kocham Allaha. I bomby. Allah Akbar.